Witam. Dzisiaj wymienimy olej przekładniowy, nie mieli ciśnieńkowym. Znajduje się tutaj, tu mamy korek wlewowy do oleju przekładniowego, kontrolkę przelewową i tutaj, o właśnie tu na dole znajduje się śruba spustowa. Wchodzi około trochę ponad pół litra tego oleju. Najlepiej zalać do momentu przelania tutaj w kontrolce oleju, wtedy na pewno będzie go dosyć. Wypoziomować motocykl. I tak, olej jaki potrzebujemy, tutaj go mam. Ja zalewam motulem 80 90, około pół litra. Do tego będzie nam potrzebny klucz, imbus dziesiątka, 10 mm do korka wlewu. Następny imbus, jaki nam będzie potrzebny, to jest 4 mm imbusik. Do tego tutaj koreczka spustowego, przepraszam, do koreczka kontrolnego przelewu oleju. I jeszcze taki imbus gwiazdeczka, zaraz Wam powiem, jaki to jest numer, to znajdę. T40, do tego tutaj korka.
I make a rich woman beg, I make a good woman steal, make an old woman blush, and a Mississippi girl squeal. I'm here to tell you, honey, what I see I make my own. Here to tell you, baby, that I'm bad to the bone, bad to the bone, bad, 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 bad to the bone.
Dobra, odkręcona śruba wlewowa, śruba kontrolka, gdzie trzeba przelać olej. Oczywiście najpierw zakręcimy tutaj tą śrubę spustową wcześniej.
A na razie zrobiłem sobie małą przerwę na papieroska, żeby zleciało. Jeszcze zmierzę, zobaczymy, bo pierwszy raz wymieniam. Zobaczymy, ile tu tego oleju było, zaraz Wam to pokażę. Ok, olej mamy spuszczony. Nie wiem, czy będzie widać na nagraniu, ale o, może teraz jest troszkę ponad pół litra. Pewnie coś tam zostało, więc w serwisówce pokazuje od 600 do 550 ml. Także troszkę ponad pół litra powinno być ok. Ok, nalaliśmy nowy odmierzony olej. Tak jak zaleca 550, tam troszkę jeszcze pewnie zostało. Różnica jest. Tamten jeszcze tragiczny nie był. Generalnie z tego, co wyczytałem, tak co drugi sezon trzeba to wymienić. Ok, wlałem około 600. Motor jak sklonowałem. Ładnie tutaj się przylało, widać z tym korkiem. Olej jest ok, skręcamy i tyle po robocie. Jeszcze ważna rzecz, przed skręceniem tego korka, tutaj nie wiem, widzicie, mamy o-ring, warto go, nawet trzeba go przesmarować olejem, żeby po wkręceniu tutaj było szczelnie. Tak wygląda zakończona robota. Wszystko dokręcone, wyczyszczone.
Now that I walk your streets, kings and queens step aside. Every woman I meet, they stay satisfied. I wanna be yours, pretty baby.